Na autostradzie A1 wylądował samolot. Finał akcji na autostradzie A1 lądowała awionetka. Niebezpieczne zdarzenie na autostradzie A1 w Częstochowie. Jak informują służby, doszło tam do awaryjnego lądowania awionetki. Prawdopodobną przyczyną zdarzenia były problemy z silnikiem maszyny. Niecodzienne zdarzenie na autostradzie A1 na wysokości Częstochowy województwo śląskie. Jak informują służby, doszło tam do awaryjnego lądowania awionetki. Częstochowa. Awaryjne lądowanie awionetki na A1. Ze wstępnych informacji, jakie uzyskała policja, wynika, że 34-letni pilot miał poważne problemy z silnikiem. Planował lądować na lotnisku w Rudnikach, jednak awaria mu na to nie pozwoliła, mówiła w TVN24 podkomisarz Sabina Chyra-Giereś, oficer prasowa KMP w Częstochowie. Jak dodała, pilot zdecydował się na wcześniejsze lądowanie ze względu na równą nawierzchnię autostrady, a także niskie natężenie ruchu. Dla bezpieczeństwa swojego i innych wybrał lądowanie na autostradzie A1, zaznaczyła policjantka. Jak dowiedzieli się dziennikarze RMF FM, w pobliżu autostrady A1 na tym odcinku znajduje się lotnisko w Rudnikach, jednak maszyna należy do wrocławskiego aeroklubu. Z informacji dyrektora aeroklubu we Wrocławiu wynika, że awaryjne lądowanie na A1 zakończyło się sukcesem, a pilotowi maszyny nic się nie stało. Awaryjne lądowanie awionetki. Pilot i maszyna wyszli bez szwanku. Dodatkowo dyrektor aeroklubu przekazał, że pilot leciał sam, a jego awionetka również nie ucierpiała. Zadaniem, które stoi przed szefostwem aeroklubu, jest teraz ściągnięcie awionetki z powrotem do Wrocławia po awaryjnym lądowaniu na A1. Z informacji policji wynika, że pilot był trzeźwy i posiadał wszelkie potrzebne uprawnienia do pilotowania awionetki. Z naszej strony sporządzone zostaną dokumenty i przekazane będą do Państwowej Komisji Badania Wypadków Lotniczych, podkreśliła podkomisarz Sabina Chyra-Giereś. Mam informację, że na autostradzie nie występują już żadne utrudnienia, ponieważ awionetka została już przetransportowana na pobliski, nieczynny jeszcze most, poinformowała przed godziną 11 policja. Sprawa zostanie zgłoszona do Państwowej Komisji Badania Wypadków Lotniczych, która zajmie się sprawdzaniem okoliczności, w jakich doszło do tego zdarzenia.